Byleby w garści karabin. Taki, co w boju nie chybi. Co mi tam śniegi Syberii? Co mi tam piaski Libii? Co mi tam obóz, więzienie, głód, poniewierka, szkorbut. Radość żołnierską ładuje, jak chleb i naboje do torby. Na nic mi wszelkie nagrody, na nic mi wieńce sławy. Potrzebne mi mocne buty, żeby w nich dojść do Warszawy. Chcę, żeby głośno dudnił po świętym warszawskim bruku obcas łatany w Narwiku, gwóźdź wyszczerbiony w Tobruku. Wiele się lądów zdeptało, wiele się krajów obeszło, a ziemia wciąż była polska pod każdą żołnierską podeszwą. Co mi tam bogactw szukać? Ja nie mam nic oprócz pieśni. 7 niemieckich granatów mój dom rozwaliło we wrześniu. Był koło domu ogródek. W nim trochę warzyw i kwiatów. Ja chcę wygrzebać z tej ziemi 7 niemieckich granatów. Chcę ucałować tę ziemię, którą ukochał dzieckiem. A jeśli paść, to gdzieś w kraju, na piachu, na Mazowieckim. Co mi tam troski, kolego? Idziemy przez kontynenty. Lecą nasze eskadry, płyną nasze okręty. My pokażemy światu, że Polski jesteśmy warci. Byleby but był mocny, byle karabin w garści.
Szanowni Państwo, Wieluń, Westerplatte, Warszawa, setki, tysiące miejsc w Polsce, wsie, miasteczka, miasta. Tam dzisiaj odbywają się podobne uroczystości do tej, w której dzisiaj bierzemy udział.
Jest to wprawdzie rocznica okrągła, 80. rocznica wybuchu II Wojny Światowej, co tak naprawdę nie ma może znaczenia tak istotnego dla samego faktu, że spotykamy się po to, aby oddać cześć. Natomiast to 80 lat uświadamia nam, że jest to okres życia bardzo, bardzo dorosłego człowieka i tak naprawdę my wszyscy stajemy się depozytariuszami tej pamięci i tego zobowiązania, aby kolejnym pokoleniom przekazywać i wiedzę, i zobowiązanie do tego, aby ta pamięć trwała. Bo współczesność, proszę Państwa, musi być podbudowana historią. Historią i pamięcią. Nie ma historii, która leży w sejfie, w bibliotekach, w muzeach. Nie ma ona znaczenia. Ma znaczenie tylko wtedy, kiedy jest pamięcią żywą, kiedy jest historią żywą. I nasze spotkania, Szanowni Państwo, tutaj, w Łagiewnikach, w tym szczególnym dla nas wszystkich miejscu, miejscu, które raz do roku jest najważniejszym miejscem dla mieszkańców naszej gminy, dla mieszkańców miasta Poznania, dla rodzin tych wszystkich, którzy są tutaj na tej tablicy wymienieni.